Kibel liczy, że jest piękny dzień. Jaki piękny dzień! Lecimy w tripa do pracy. Zapraszam ze mną. Cześć Kuba! <laughs> Jaki piękny dzień! Lecimy z tematem. Uje. Lecę teraz z przesiadką w Olsztynie Głównym. Następnie kieruję się na Pasym i do pracy.
Proszę Państwa, na pięć ruchów dziewięćdziesiąt kilo wyliczone co do centa. Bierze, sztanga się bujnęła. Patrzymy, czy będzie dziewięćdziesiąt procent, czy policzenie z-, z-, zawtórzone.
Ale ekstra, patrzcie, kręci się. Wow. Nie widziałem czegoś takiego. Wow. Dojechałem na miejsce pracy. Za mną rynek. Przepraszam. Rada Miejska w Pasymiu. Dzisiaj challenge, spróbuję tam się wysrać, słuchajcie. A to... To robił taki kolega Adama. Ciśnie mnie coraz bardziej, myślę, że pójdę. Sprawdzę, czy jest otwarte w ogóle. Zaraz zobaczymy. Zamknięte. Ach, muszę przytrzymać. Mam nadzieję, że będzie jakiś kibel. Czasami nie ma. Jest lipa. No to chodzi przygoda. Raz już był zamknięty, ale dostałem klucze od yy, mopsu. Yy, jestem w kiblu dla personelu. O to chodzi. O nie.
Chwila takiego skupienia, spokoju, odetchnięcia. Chwila na refleksję. Tak sobie pomyślałem, że dzisiaj jest wyjątkowy dzień, w którym każdy jest w innym miejscu, prawda? Janek z Kubą na działce, ja w pracy w kiblu, Kacper gdzieś tam w domu, Mikołaj to samo poszedł zrobić pranie do siebie, do domu. Adam i Kuba nie dojechali jeszcze. No. Pomimo, że jesteśmy wszyscy gdzieś indziej, to sercem jesteśmy razem i to jest, to jest piękne w tej przygodzie. Chłopaki, tęsknię. Nie, nie mogę.
Minimalnie zabrakło, ale jestem zadowolony.
Rozdupcone, ja wam pokażę, pokażę wam, jak bardzo mu pomogę. Zrobiłem tak. Potwierdzam, to były cztery gramy. Ja mam wagę w rękach. cztery gramy mu zabrałem.
Siema, lecimy na podróż hulajnoga plus rower.
Taki oto bolid.
Będziecie nam towarzyszyć całą wyprawę.
Próba w teatrze zrobiona. Idziemy na przerwę. Za godzinę startujemy z pracą. Szybka recenzja kibla. Byłem, załatwiałem się, powiem, że całkiem spoko. Czysto, schludnie. Biały papier, kulturalny, elegancki. Srało mi się dobrze. Jonasz, co powiesz?
Było świetnie. Dla mnie najbardziej fajna była zimna woda w kranie.
Jakby, jakbym robił recenzję toalet, który miałem okazję korzystać w pracy, bo nie robię takich oczywiście, to bym dał tutaj śmiało trzecie miejsce. Były lepsze, ale tu naprawdę konkretna robota.
Zaraz wam powiem.
Pasym, tak trzymać.
Jak poderwać faceta w trzech krokach? To trzeba użyć po pierwsze technik manipulacji, metoda e, hot cold. E, po drugie, bardzo ważny jest język ciała, czyli e, przygryzanie warg, tutaj odsłanianie szyi i, i to, to ta, takie porady. Znaczy takie porady czytałem, tak naprawdę one są nic nie warte. Nie słuchajcie się ich, sami bądźcie, bądź, bądźcie sobą. Nieważne, czy jesteś e, mężczyzną czy kobietą, jeśli chcesz poderwać mężczyznę, wystarczy, że będziesz sobą. Nie, nie, nie rób tak, że nie odpisujesz na przykład, bo to nie ma sensu. Chłop, my nie jesteśmy za dobrzy w czytanie takich rzeczy. Bądźcie otwarci, otwarte. I to, to samo zadziała.
Przestałem nagrywać, bo brakowało śrubek, więc to nie miało sensu, żeby timelapse trwał dwie godziny. Ale efekt końcowy ocencie sami. Prawdziwy statek. To jest to. Powiedz coś po turecku.
Hamna, hamna.
Jaki, patrzcie, nietoperz, ja nie mogę. Lata naprawdę, widzicie? O!
Pokażę coś do kamery? Go, to jest to, to jest to. Dzięki. Patrzcie, jaki ten motyw, mogę tu wejść normalnie i się wysikać. Ale... Mikołaj!
W ogóle sobie powiedzmy coś o dzisiejszym dniu. Zostaliśmy we dwójkę.
Był to najlepszy dzień w historii, nigdy lepszego dnia nie przeżyłem. Był porządek, było jedzenie, można było z toalety fajnie skorzystać. Jedyne, czego brakowało, no to pięknego dnia w wykonaniu Majkela.
Spójrzcie na to, to jest... Piękny to, dzień! Tak, tak, Jonasz, będziesz na vlogu, słuchaj, będziesz na vlogu. Szybko trzymaj.
Ale jak będę miał kolejną, to na luzie.
Widzimy tutaj ludzi z Ostródy, to są przemili ludzie.
Pan się spytał, czy mu oddam swoją hulajnogę. No niestety dzisiaj nie mogę, bo nie mam na czym wracać. Normalnie bym mu oddał. Powiedział tak.
Janek powiedział i się dogadali.
Janek. Janek, otwieraj, otwieraj. Jasiu, halo, halo, Janek. Spodziewałem się, że to będzie taki mocny vlog, ale patrzcie, co się dzieje. Normalnie takie fury, takie auta w jakiejś wsi. Co, Jonasz, powiesz? Udziel się trochę.
Fajne, to mi się podoba. Jak już będę lekarzem, to sobie kupię takie.
Damn. To jest też zarąbiste, obczajcie to. O kurde, obczajcie to auto! Ja! Zawsze takie chciałem mieć, mój dziadek podobnym jeździł. To jest to. Ej yo. Jak widzicie, jestem już klaunem, będę grał spektakl zaraz, mam tego nosa spierdzielonego na twarzy. E, zaraz spektakl, e, update dopiero po. Tak wyglądam teraz. Siema, witajcie w mojej pracy. Jestem klaunem i robimy zabawę z dzieciakami, jest super. Zaraz wam pokażę tutaj największego pajaca, jakiego znam. Jonasz, powiedz dwa słowa do kamery.
Dzień dobry, jestem Jonasz.
Trzy. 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 Smrodek, dwa słowa do kamery.
Wy nawet nie wiecie, ile myśmy mil morskich przebyli. Tysiące, setki. Czy wy to rozumiecie? My jesteśmy teraz gdzieś w jakiejś Pasym. Pasymiu. Za Olsztynem. A jutro będziemy płynąć na wyspę Nim, gdzie w grocie pod ziemią jest ukryty skarb Nimów. Tam potrzebujemy załogi. Ta dzieciarnia cała, ona będzie zwerbowana na nasz statek i później udamy się na wyspę Nim, gdzie od południa, gdzie są klify i skały, tam jest część wyspy niestrzeżona przez Nimów. Wejdziemy tam, potem zakradniemy się po cichutku na wyspę do groty i ukradniemy skarb Nimów. Pełno brylantów, złota, no i oczywiście rumu.
Dwa słowa do kamery.
Co za zwierz, co za zwierz.
Słuchajcie, chwilę temu Kuba podszedł jakiś siedemnastolatki i powiedział tak. Przepraszam, podałabyś może piłeczkę?
Ja ci kręcę, jaki smok!
Zastanówcie się nad tym.
To nie miało żadnego podtekstu. Miałem po prostu skurcz. Ja, ma, ja mam tylko jedną w sercu.
Dzień dobry, jest tutaj ze mną pan, jak się pan nazywa?
Kuczyński.
Czyński, mam pytanie. Jak się panu podobał spektakl? Pan widział?
Ja nie byłem, ja to przed chwilą przyszłem.
Nie był pan. Nie ma problemu.
Nie byłem.
A dzień jak się panu podoba?
No gdzie, no to wiadomo, że ciepło, gorąco, upał, no to wiadomo.
Jest okej, też tak myślę. No dobra. Dziękuję bardzo za wywiad. Zmykam dalej.
Widzieliście, Kuba właśnie kopnął nisko piłkę? Poszła tam jakaś siedemnastolatka kolejna.
Robię, słuchajcie, to koniec pracy. Czas na ten moment. Eee, teraz najgorszy etap całej wycieczki, czyli sprzątanie. Trzeba wszystko pochować. I przyparkuję sobie stateczek w jakieś miejsce, żebym w cieniu to robił.
Kasper, wiem, że to oglądasz, bo montujesz na film i cały musisz obejrzeć. Jesteś moim ulubionym kolegą i jesteś najlepszym montaże- montażystą na świecie. Nikt inny by nie podołał, gdyby nie ty. A jak ty nie zobaczysz, to masz wpierdol i będziesz miał tego papugana, który ci odwieci w twoim tunelu.
Ach, zamykamy temat. Teatr zwinięty. Czas do domu. Pomału. Może jakieś jezioro po drodze. Zobaczymy. Póki co się żegnam, w sumie nie ma już czego pokazywać. Tak wyglądał dzień ze Small Teamem. Eee, dzięki za towarzystwo.
<laughs> dwadzieścia trzy minuty już, już są.
No, Kacper, wiesz, jesteś super.
Patrzcie na to. To od ciebie, K K. Niesamowite. Weszło.
Pociągi to jest to. Wycieraczki. Moja przygoda dobiegła końca, znaczy solo przygoda dobiegła końca. Mam ze sobą Jonasza, nowy nabytek do naszych vlogów. Zobaczymy, jak się sprawdzi. Patrzcie to.
Cześć.
Zjednoczenie, słuchajcie, zjednoczenie z nami.
To mogę wam pokazać, patrzcie, tak. I tak też.
Mogę coś powiedzieć? Legia Warszawa gra z Rakowem Częstochowa, Super Cup, finał właśnie zero zero w czterdziestej piątej minucie. Ciekawe, kto wygra.
Niesamowite.
Jakbyś miał obstawić wynik, to już będzie wiadomo potem.
zero zero remis.
Cześć, to ja powiem jeden zero dla Rakowa. Pamiętajcie.
Co wy myślicie?
Ja powiem, że mam to w dupie.
Okej. Siema, witam we vlogu. Zobaczcie, Tymek naciągnął moją babcię na czajnik cały y, wody i musiałem po to iść i nieść, będę musiał iść odnieść, a on se pije piwo.
Ja nawet nie chcę herbaty, to Janek wkręcił babci, że chce wodę na herbatę. Ja nie rozumiem, czemu na mnie teraz.
Wstałeś z babcią, rozmawiałem, mówiłem, że możecie sobie na herbatę pójść i babcia do mnie dzwoni, że już jest woda nagotowana.
Ej, czekaj, coś ci powiem.
Ja nie wiem, o czym wy rozmawialiście.
Brakuje mi jednej ważnej rzeczy.
Jesteś popierdolony.
Nic nie powiem więcej.
Jesteśmy po, po treningu bokserskim. Nie zauważycie tego dzisiaj, ale będą nowe. I teraz trzeba się umyć po takim wysiłku.
Trzeba razem się umyć. Mydło. Bambino.
Prysznic z węża.
Zaufanie. Ale ciepło. Weź tam, gdzie lubię, jeszcze dosmaruj. O, ta, o, tak, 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 ten kąt.
Widzieliście?
Leci gorące.
Gorąco jest, no.